Siemanko, słuchajcie, jak widzicie, tam zrobi, zrobiona jest jedna ścianka ław. Tam jest na trzy szychty. Jeszcze dwie mi zostały. E, a więc tak, chciałem powiedzieć troszkę o kosztach. Bloczków kupiłem dwieście czterdzieści. Powinno starczyć, bo około liczyłem około dwieście pięćdziesiąt wejdzie. Mam jeszcze tam kilka swoich. Zostało mi. A więc tak, same koszta, jakie wyszły dotychczas, no już raczej więcej się nie powiększy. To jest tak, zbrojenie, koparka, beton na ławy, żwir do murowania, bloczki, folia. To mi wyszło cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt. No to czyli same ławy cztery i pół wyjdą. No tam jeszcze doliczę kilka worków cementu, bo kupiłem z osiem. Także cztery i pół tysiąca samo wymurowanie ław. Tyle wyjdzie. No jeszcze wiadomo, będzie trzeba styropian kupić, tak? Żeby to ocieplić, wymalować to też tym lepikiem. No i chudziaka zrobić. Także na razie mamy cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt. To co widać tam. Plus wymurowane wszystko będzie, nie? No i jutro kręcimy dalej, murujemy. Trzymajcie się.